Cześć mamo, cześć widzowie Zielistki na starej szafie. E, dzisiaj e, chciałem wam pokazać miejsce, w którym e, jak zupełnie przypadkiem z Agnieszką tutaj trafiliśmy, e, od razu tak się zdarzyło, że pomyślałem o was, bo wiem, że mm, zarówno ty, mamo, jak i twoi widzowie lubicie takie miejsca. E, więc no właśnie, więc chciałem je wam dzisiaj pokazać. Wybaczcie, jestem trochę zmachany, ale przyjechałem na rowerze e, z miejsca, w którym aktualnie mieszkamy, tutaj na Teneryfie. No i co? Nie ma co dłużej gadać. E, odcinek wziął się trochę z tego, że tak jak powiedziałem, miejsce jest idealne do tego, żeby wam je pokazać, a z drugiej strony mama wspominała o tym, że jest trochę e, przeziębiona, więc, e, więc przez to ma trudności z nagrywaniem mm, odcinków, więc pomyślałem, że idealnie w jej zastępstwie będzie, jeśli, e, jeśli właśnie dostaniecie trochę treści wyjątkowo ode mnie. Nie ma co dłużej gadać, chyba to miejsce, mam nadzieję, że powie wam dużo samo za siebie. To jest po prostu duży, bardzo ładny w środku sklep ogrodniczy. Taki sklep, w którym można znaleźć zarówno wiele rzeczy do ogrodu, jak i po prostu do domu. Ostatnio jak tam byliśmy, były jeszcze bombki choinkowe. Nie wiem, czy będą jeszcze w tym momencie. Z drugiej strony, oprócz takich drobiazgów właśnie jak bombki choinkowe, można kupić tutaj na przykład drzewa, które stoją tutaj za mną. Nie wiem, czy je widzicie. Z każdej strony tutaj wzdłuż alejki parkingu stoją drzewa, które w takich dużych donicach, które po prostu można kupić. Także mam nadzieję, że pozwolą mi nagrywać, że nikt mnie tutaj za nagrywanie nie ścignie i będziecie mogli się poczuć tak, jakbyście, tak jakbyście tutaj po prostu ze mną dzisiaj byli. Zapraszam.
Już po samym wejściu widać, że to jest bardzo duży sklep. No i tutaj króluje, to jest renifer, <laughs> taki z drewna. Takie elementy ozdobne widziałam bardzo podobne również w Polsce. Sama jestem bardzo ciekawa, na ile ten asortyment będzie różnił się od polskiego. Podejrzewam, że nie za dużo, dlatego że no, w dzisiejszym świecie globalizacji i bardzo łatwej, łatwego przepływu gotówki czy towarów, podejrzewam, że mniej więcej to samo będzie również tutaj. Tutaj jest sarenka, tam był jeleń.
czy renifer. Widać, że już, już są pozostałości tylko po świętach Bożego Narodzenia. No i przede wszystkim widać, że jest dużo takich dekoracji w stylu boho. No, Teneryfa jest krajem wyspiarskim, więc nie jest to dziwne, że tam będą królowały właśnie wikliny, muszle, drewno, takie rzeczy, które po prostu kojarzą nam się z takim życiem wyspiarskim. Ładne są te duże latarnie i te duże latarnie przepięknie wyglądają w ogrodach. Te duże wazony, no ten jest piękny, duży taki wazon, takie duże ceramiki. Wystarczy czasami, żeby w pomieszczeniu było jedno czy dwie, czy na balkonie właśnie, czy w ogrodzie, wygląda to przepięknie. No i zobaczcie też, jak fajnie są wykorzystane światełka. Światełka takie, które możemy wykorzystywać przez cały rok. Nawet zobaczcie, jak w ogrodzie pięknie by wyglądał opleciony taki duży fotel takimi małymi światełkami. Wygląda to przepięknie.
I know sooner or later it will come.
Te wielkie latarnie są też bardzo ładne. Stoły drewniane, które bardzo podobne również są w Polsce, wiklinowe krzesła, wiklinowe kosze, donice.
The day that I know I will love.
Wygląda to zawsze pięknie, zwłaszcza jeżeli jest to połączone z jakąś piękną, taką efektowną rośliną, to wygląda to cudownie.
Will it feel warm and dry, like a kiss in July? Will it chill down my bones with a cold like the snow?
Widać, że są półki puste już po świętach Bożego Narodzenia.
And I look at my window to see
To, co mówił Kornel, że tutaj już będzie następowała wymiana towaru.
what the universe has in store for me.
<laughs> Jeszcze przepraszam Was, ale jeszcze <laughs> kaszlę trochę.
People passing by in the street will be smiling at me, 'cause they already know what is like being in love.
To to nie wiem, resztki śniegu może były, ale piękne są te ogromne, zobaczcie, takie latarnie.
The sky starts to roll up its clouds, so the sun can just stop hiding out.
Naprawdę przepięknie to wygląda, bo już sama rzeźba tej lampy jest przepiękna, no a jeszcze jak będzie oświetlona, tutaj jest obok lampa, bo to jest taki lampion.
Windows will open and
Dużo tutaj widzę jest też takich stołków, ław z bambusa. One też się doskonale sprawdzają i doskonale sprawdzają się również we wnętrzach.
stars spread. So every night I start
A zwłaszcza w takim stylu boho to wyglądają te wnętrza bardzo fajnie. Patrzcie, jaki wielki bambus.
just to check if she's still looking blue.
Tutaj zauważyłam też w tym sklepie, że występuje bardzo często no, motyw tego niedźwiedzia.
Know who you are, yeah. You seem a bit hard to get, but I know you're out there.
<laughs> Prawda, <laughs> prawdopodobnie właśnie zostaje jeszcze po świętach.
I just wait for the day where The sky will spread open its clouds,
Proste, piękna forma prostych świeczników, kosze, koszyczki, lampiony.
so the sun can just stop hiding out.
To wszystko towarzyszy im, zwłaszcza w ogrodach, no dlatego, że yy, no, w takich klimatach życie toczy się na zewnątrz.
The windows will open
A tu zwróćcie jeszcze raz, po raz kolejny na te lampki, które można przez cały rok eksponować w naszych ogrodach.
that are spreading. When I spot you right across the street,
I wygląda to przepięknie zarówno latem, jak i zimą, jesienią. No i tutaj mamy też jeszcze takie jelonki.
like a song that is playing just for me. We'll know and we'll smile as if we knew all this time I was waiting for you.
O, widzę, że też są suszone kwiaty, zatrwian jest, kadzidełka, świece.
The sky will spread open its clouds, so the sun can just stop hiding out.
A to chyba ta szałwia, biała szałwia, czy do okadzenia mieszkania.
The windows will open and sing like birds that are spreading, that are spreading their wings.
No, zwykłe, proste podkładki pod kadzidła bardzo y, przydają się, żeby ten popiół po prostu nie sypał nam się na y, stół czy tam parapet, zależy gdzie kładziemy. Wydaje mi się, że takie najzwyklejsze, proste są najbardziej efektowne. No i tutaj też widzę dużo świec, nawet kształty tych świec, to wszystko jest bardzo podobne jak do nas. O, tutaj jest zatrwian jednak suszony. Lubię, lubię zatrwian suszony, bo on bardzo ładnie wygląda w różnych kompozycjach. Nie wiem, czy to były prawdziwe kwiaty, czy sztuczne. Dzisiaj rzeczywiście te kwiaty sztuczne są często robione tak, że trudno rozpoznać. Zobaczcie, ja uwielbiam takie wielkie, piękne, potężne wazony. No one wyglądają po prostu cudownie. Bardzo ładnie wyglądały te ściany działowe, takie wykonane z ratanu, przeplatane jak koszyk. To jest świetny pomysł do, i to może się czasami po prostu przydać też.
Takie oczko wodne, szum wody, bardzo, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Oczywiście najładniej to wygląda, jeżeli jest to wkomponowane w żywy ogród. Do tego żywe rośliny, wygląda to naprawdę pięknie. Ten płotek bardzo mi się też podobał, taki, y, y, nie wiem z jakiego drewna, czy to z takiej grubej wikliny, czy z bambusa, ale bardzo ładnie ten płotek wyglądał i świetnie wygląda ta fontanna w formie dzbana na środku. Te wszystkie fontanny, które są podświetlone, czasami wydawało mi się tak, że wyglądały dosyć tan-, tandetnie. Nie mówię tutaj o tych konkretnych, ale czasami jak oglądałam w Polsce, ale później, kiedy to były, one były pięknie wkomponowane w ogrodzie, naprawdę były bardzo fajne. No i my mamy tu po raz kolejny wielkiego niedźwiedzia. I rośliny. Tutaj widzę i są juki, co ja tu jeszcze widzę, filodendrony, ktynante widać. Tam chyba były te... Mm, no, Kornel mało nam tu pokazał tych kwiatów. Tutaj trochę nam te, te lampy tak migocą. Niestety to jest ta wada tych jarzeniowych oświetleń, bo one tak nie, niestety nam mrugają. Nie wiem, czy te trawy są prawdziwe, bo to jest chyba papirus, czy to są też sztuczne te trawy. W każdym razie te fontanny, muszę Wam powiedzieć, bardzo ładnie wyglądają w ogrodach. Taki szum wody, o taki zwykły, prosty, zobaczcie, dwie misy przelewające się. Super to wygląda. Dużo jest pokazanych też takich bambusowych altanek i bambusowych mebli jest dużo. Ława, stołek, czy, czy, czy te kanapy. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają też te no, żyrandole takie z trawy morskiej. Pięknie to wygląda. Nie wiem, czy to jest prawdziwa lampka na tym stole stała, też dosyć ciekawy, ciekawy ornament. No i paprocie.
O, tutaj też stoi ta lampa, bardzo ciekawa. Maty takie piękne, bambusowe, drewniane te płotki. Byłam bardzo ciekawa, to prawdopodobnie sztuczne są te trawy, no bo to wygląda właśnie jak te tilancje wiszące, ale podejrzewam, że to jest sztuczne. No i tutaj są pokazane głównie te aranżacje ogrodowe. Te płotki, zobaczcie, dzielące z bambusa, też wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Proszę bardzo, tu mamy też taki wypleciony, wypleciony kaktus jakiś. Krzesła też te plecione bardzo mi się podobają. Zwykłe, proste ławy. I taką ławę można wykorzystać zarówno jako ławę do siedzenia, jak i również taką konsolę małą. Mają bardzo ładną ceramikę, prostą w formie. I wydaje mi się, że takie proste formy, o tutaj jest cycac, piękna roślina. Niestety miałam kiedyś, ale em, wymaga ona niestety przez cały rok jasnego światła. Jest przepiękny, duży. Zastanawiałam się, czy ten papirus jest prawdziwy, czy to jest też sztuczny. Bo tutaj widzę kalateros, ma, mają tam od czasu do czasu. Myślałam, że więcej będzie te, też takich kwiatów typu kordylina, te kluzje. Myślałam, że więcej też takich będzie kwiatów. Piękne, te zwykłe, zobaczcie, talerz prosty, na tym jakiś koralowiec, czy tam, no wygląda to bardzo, bardzo ładnie, efektownie. Zastanawiałam się też, czy te dywany to są dywany, które mogą być na zewnątrz. Te stoliki z wikliny, koniki morskie. No, jest to wyspa, więc zwróćcie uwagę, że tutaj mamy głównie te elementy dekoracyjne, muszle, latarnie morskie, takie w klimacie morskim. <clears throat> O, i tutaj mamy też kwiatów dosyć dużo. Tu mamy pasiflorę, tutaj mamy... Oj, tak szybko przeleciał, że, że nie widziałam dokładnie. Tam chyba było też Asplenium nidus, to jest taką roślinkę, którą też miałam.
No naprawdę podoba, podobają mi się te z bambusa te mm, działowe ścianki. Świetnie to wygląda i tu widzę pozostałości jeszcze dekoracji bożonarodzeniowych.
Zobaczcie, ta ława. Zobacz, mamo, zobacz, mamo, ta ława. Myślę, że by ci się mogła bardzo spodobać, bo ona tutaj pod szkłem ma taką przestrzeń, w której można sobie w zależności od pory roku, nastroju czy okazji różnie tą przestrzeń wypełnić i przez to udekorować sobie wnętrze. Nie wiem, na ile to dobrze widać. Jakby to jest cała ława. Ona niestety jest zastawiona.
A tutaj w lodówkach widać wiązanki gotowe, które i świeżo cięte kwiaty.
I to tyle z odwiedzin dzisiejszych w tym centrum ogrodniczym. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że poczuliście się trochę tak, jakbyście byli tutaj ze mną. Jak widzieliście, miejsce jest bardzo ładnie zaaranżowane i mi się tam bardzo podobało. Szczerze mówiąc, trochę bardziej niż nawet się spodziewałem, bo, yy, bo, bo jakoś wcześniej nie robiłem takiego tutaj dokładnego spaceru jak teraz, a, a jak się tak dokładniej przeszedłem, no to jest tam dużo rzeczy, które szczerze mówiąc bym dla siebie znalazł. I mam nadzieję, że teraz nie mam jeszcze własnego ogrodu, ale mam nadzieję, że przyjdzie taki moment, w którym będę miał ten ogród i będę mógł przychodzić do takich miejsc jak tutaj, żeby go sobie urządzać, żeby go rozwijać, żeby wstawiać sobie nowe udogodnienia czy, czy ozdoby, bo powiem Wam, że zaczynam właśnie będąc w takich miejscach rozumieć, e, dlaczego ludzie mają do tego taką pasję. E, W tym sklepie można było znaleźć e, dużo, mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać, ale oprócz tego było tam też dużo, dużo rzeczy, których pewnie nie udało mi się pokazać, ale e, chciałem powiedzieć, że można w tym sklepie znaleźć, słuchajcie, naprawdę od e, kadzideł. Ja zresztą nie powstrzymałem się, uwielbiam kadzidła, nie powstrzymałem się i kupiłem sobie dwa kadzidła. Zaraz Wam pokażę zresztą jakie.
Kupiłem sobie takie kadzidełko, nawet nie wiem do końca co to jest, ale pachnie i wygląda bardzo fajnie. Jedno to jest coś takiego, a drugie to są takie bardziej klasyczne kadzidła, ale też takie bardzo, bardzo porządne, bardzo ładnie pachną, są takie grube, myślę, że będą bardzo esencjonalne i, i bardzo fajnie, bardzo fajną atmosferę wprowadzą. No ale w ogóle zapach w tym miejscu jest fenomenalny, też w zależności od tego, w którą alejkę się wejdzie, to te aromaty tam się unoszą bardzo różne. Jak się wejdzie do tej zielonej alejki, która była jedną też z moich ulubionych, tam gdzie można kupić po prostu rośliny doniczkowe, to ten zapach żywych, świeżych roślin jest po prostu, jest po prostu wspaniały. Ja też jestem synem ogrodnika, więc ten zapach kojarzy mi się oczywiście z dzieciństwem i z takimi dobrymi, wczesnymi wspomnieniami, więc mam do tego dodatkowy sentyment, ale myślę, że dla większości z Was ten zapach też byłby bardzo przyjemny. No i już nie wspominam o tych miejscach, gdzie są kwiaty cięte, tam są też rozpuszczane chyba jakieś specjalne aromaty, więc po prostu jest po prostu wspaniale. Można kupić, jak widzieliście, tam zarówno zestawy stołowe, jak i właśnie jakieś takie drobne ozdoby do ogrodu, czy też do domu, ale także całe altanki ogrodowe, też w fantastycznym, fantastycznym klimacie. Więc słuchajcie, jeżeli będziecie tutaj w okolicy na Teneryfie, to jest, zaraz wam tutaj, myślę, że wam tutaj napiszę, w jakiej to jest miejscowości, gdzie można znaleźć ten sklep. To zachęcam was do tego, żebyście, żebyście tutaj wpadli i żebyście sami się przekonali, że jest naprawdę fajnie. A ja, jeżeli będę tego typu miejsca tutaj jeszcze znajdował, to postaram się również wam je tu pokazywać. Zresztą, tak jak zapowiadałem jakiś czas temu na kanale Mamy, niedługo ruszam ze swoim kanałem na YouTube, gdzie przynajmniej na początku, z racji tego, że tutaj właśnie z Agnieszką na Teneryfie jesteśmy, będziemy wam pokazywali między innymi różne fajne miejsca tu na Teneryfie, ale myślę, że na tym moim kanale znajdzie się trochę więcej treści, więc zachęcam, zapraszam już niedługo, jeszcze nie teraz, ale już niedługo, myślę, że na przestrzeni tygodnia, dwóch tygodni pojawi się tam pierwszy odcinek. Na pewno tutaj poprzez mamę dam wam znać. No i co, a teraz życzę wam wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że, że wam się podobało. Tak jak mówię, że poczuliście się, jakbyście byli tutaj ze mną. Mamo, wracaj do zdrowia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!
Dziękujemy Ci, Kornel, że zabrałeś nas w taką dość egzotyczną podróż, e, tym bardziej, że w Polsce pada dużo śniegu, e, i takie elementy ogrodowe sprawiły mi ogromną przy-, przyjemność i mam nadzieję, że Wam również. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce. Cześć!